Wczoraj sprawdzałeś swój telefon 150 razy, ale nie jesteś uzależniony od swojego telefonu. Jesteś uzależniony od unikania samego siebie, a to uzależnienie cicho niszczy twój potencjał w sposób, którego nawet nie możesz sobie wyobrazić. W ciągu najbliższych 20 minut pokażę Ci 5 znaków, które ujawniają dokładnie, czego unikasz za każdym razem, gdy sięgasz po swój telefon i jak się uwolnić, używając filozoficznych technik, które sprawdzały się przez tysiąclecia. 7 godzin. To średni czas, jaki spędzasz każdego dnia patrząc na ekran. Ponad 2,5 tysiąca godzin rocznie straconych na urządzeniu, które obiecuje połączenie, ale odłącza cię od najważniejszego, od samego siebie. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twój telefon kontroluje twoje życie bardziej niż ty kontrolujesz jego, to jest to dla ciebie. 63% ludzi sprawdza swój telefon w ciągu pierwszych 5 minut po obudzeniu się. Jeszcze zanim twój świadomy umysł przejmie kontrolę, już szukasz zewnętrznej walidacji. To nie jest przypadek. To wynik zaplanowanego projektu psychologicznego, który starożytni filozofowie przewidzieli. Jung mówił o cieniu. Nietzsche ostrzegał przed ostatnim człowiekiem. Stoicy uczyli o suwerenności umysłu. Wszyscy oni zrozumieli coś, co dziś zapomnieliśmy. Technologia nie jest neutralna. Staje się przedłużeniem naszych głębokich wzorców psychologicznych, amplifikując zarówno nasze mocne strony, jak i słabości. Pokażę Ci dokładnie, który z tych 5 znaków jest najniebezpieczniejszy dla Twojego potencjału, zaczynając od najbardziej zwodniczego. Na końcu odkryjesz, jak te same filozoficzne ramy, które pomogły Markowi Aureliuszowi rządzić imperium, mogą uwolnić cię od urządzenia w twojej kieszeni. Zacznijmy od najbardziej zwodniczego znaku. To ten, który najwięcej osób myli z prostą rozrywką, podczas gdy w rzeczywistości jest czymś znacznie głębszym i niepokojącym. Pierwszy znak to to, co nazywam cieniem dopaminy. Twój telefon nie stał się twoim uzależnieniem, stał się twoim fałszywym ja. Oto co powiedziałby Jung w tej sprawie. Za każdym razem, gdy kompulsywnie sięgasz po telefon, nie szukasz rozrywki. Projektujesz swoją psychologiczną cień na ekran. Cień, według Junga, to wszystkie aspekty twojej osobowości, które nie zostały świadomie zintegrowane. A twój telefon stał się idealnym schowkiem dla tych niezintegrowanych części ciebie.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego powiadomienia wywołują u ciebie tę samą reakcję emocjonalną, co uzależniające narkotyki? Ponieważ są zaprojektowane, aby to robić. Każde powiadomienie uwalnia dopaminę w ten sam sposób, co kokaina czy alkohol. Ale dzieje się tu coś głębszego. Kiedy kompulsywnie sprawdzasz swój telefon, unikasz pracy z cieniem. Unikasz stawienia czoła częściom siebie, które wymagają uwagi, integracji i wzrostu. Czy zdajesz sobie sprawę, że za każdym razem, gdy unikasz odczuwania czegoś, dajesz mu więcej władzy nad sobą? To prowadzi nas do czegoś jeszcze głębszego. Twój telefon stał się wentylem bezpieczeństwa dla egzystencjalnego dyskomfortu, który pojawia się, gdy zostajesz sam ze swoimi myślami. To cyfrowa anestezja dla bólu autentycznego wzrostu. Praktyka integracji cienia, która okazała się najbardziej skuteczna, jest prosta, ale potężna. Przed sięgnięciem po telefon zapytaj siebie, co unikasz odczuwania w tej chwili. Jakie emocje, myśli lub rzeczywistości próbujesz zignorować? Wyobraź sobie to. Wczoraj sprawdzałeś telefon może z 150 razy. 150 momentów, w których zamiast odczuwać to, co czułeś, wybrałeś rozproszenie. 150 utraconych okazji, by lepiej poznać samego siebie. Ale jest coś jeszcze bardziej podstępnego, co niszczy twój kreatywny potencjał, nie zdając sobie z tego sprawy. I co ciekawe, Nietzsche przewidział dokładnie tę pułapkę ponad wiek temu. Twój telefon nie zabawia cię. On uniemożliwia ci stać się tym, kim mógłbyś być. I Nietzsche dokładnie ostrzegł nas przed tą pułapką. Nietzsche mówił o ostatnim człowieku, istocie, która szuka komfortu ponad wzrost, rozrywki ponad transformację. Powiedział, że ostatni człowiek żyje dla natychmiastowej przyjemności i unika wszelkiej formy cierpienia, która może prowadzić do osobistego rozwoju. Czy to brzmi znajomo? Za każdym razem, gdy sięgasz po telefon, by uciec od nudy, stajesz się ostatnim człowiekiem Nietzschego. Badania przeprowadzone przez Uniwersytet Chicagowski wykazały, że sama obecność smartfona obniża wydajność poznawczą, nawet gdy jest wyłączony. Jednak prawdziwym problemem nie jest rozproszenie uwagi. Problemem jest to, że unikanie nudy uniemożliwia ci kreatywną samotność, niezbędną do samorozwoju. Oto prawda, której aplikacje do poprawy samopoczucia ci nie powiedzą. Nuda to twoja uśpiona supermoc.
Nie jest wrogiem. To brama do autentycznej kreatywności i samopoznania. Gdy unikasz nudy poprzez ciągłą stymulację cyfrową, zamykasz drzwi do swojego najgłębszego potencjału. Nietzsche rozumiał, że dyskomfort nudy jest miejscem, gdzie rodzi się prawdziwa osobista kreacja. W tych chwilach pozornej pustki umysł naturalnie poszukuje sensu, celu i kierunku. Ale twój telefon przerywa ten kluczowy proces. Każda chwila nudy, z której uciekasz, to chwila potencjalnej samokreacji, którą opuszczasz. To utracona okazja, aby odkryć, kim mógłbyś być, gdybyś przestał uciekać od samego siebie. Pomyśl o tym, kiedy ostatni raz siedziałeś w całkowitej ciszy, bez bodźców i po prostu pozwoliłeś swojej myśli wędrować. Jeśli nie możesz tego przypomnieć, już wiesz, dlaczego twoja kreatywność wydaje się zablokowana. Ale trzeci sygnał ujawnia, jak w najsubtelniejszy sposób oszukujemy samych siebie. Chwile, w których myślisz, że łączysz się online, w rzeczywistości są momentami, w których odłączasz się od swojego prawdziwego ja. To sygnał ekonomii walidacji kontra autentyczna samotność. Twój telefon stworzył perwersyjną gospodarkę, w której wymieniasz swoją prawdziwą samotność na powierzchowną walidację cyfrową. Stoicy nauczyli czegoś rewolucyjnego. Prawdziwe połączenie wymaga najpierw komfortu w byciu samemu. Marek Aureliusz napisał, że wewnętrzne wycofanie jest niezbędne do rozwoju mądrości. Ale twój telefon systematycznie uniemożliwia to wewnętrzne wycofanie, które jest konieczne. 120 tysięcy wyszukiwań miesięcznie terminu samotność cyfrowa dowodzi, że ludzie zaczynają budzić się do tej rzeczywistości. Zaczynają dostrzegać, że ciągła łączność nie łączy ich, lecz fragmentuje. Stoicka zasada wewnętrznej izolacji, połączona z jungowskimi koncepcjami indywidualizacji, ujawnia prawdę. Potrzebujesz regularnych okresów cyfrowej samotności, aby rozwijać autentyczną relację z samym sobą. Prawdziwe połączenie nie wynika z ciągłej zewnętrznej walidacji, powstaje z głębokiego poznania samego siebie jako priorytetu. Twój telefon odwrócił ten naturalny porządek, sprawiając, że stałeś się zależny od zewnętrznej aprobaty dla swojego poczucia tożsamości.
Programy detoksykacji cyfrowej z 2025 roku pokazują 83% sukcesu, gdy uwzględniają takie ramy filozoficzne. Ograniczenia zewnętrzne to niewystarczająca odpowiedź. Potrzebujesz wewnętrznego zrozumienia. Pomyśl o swoim ostatnim poście na Instagramie. Czy stworzyłeś go naprawdę, aby podzielić się czymś istotnym, czy dlatego, że potrzebujesz tej walidacji przez lajki? Szczerość twojej odpowiedzi powie ci wszystko, co musisz wiedzieć o tej pułapce. Czwarty znak to miejsce, w którym wielu ludzi utknęło. Jest to najbardziej kuszące. Sprawia, że czujesz się autentyczny, podczas gdy w rzeczywistości budujesz więzienie walidacji. Za każdym razem, gdy publikujesz dla uzyskania lajków, wzmacniasz swoje fałszywe ja i osłabiasz swoje prawdziwe ja. Twój telefon stał się twoją maską. Jung przewidział to 100 lat temu. Nazwał tę maskę persona, dopasowaną tożsamość, którą prezentujemy światu, aby uzyskać społeczną akceptację. Media społecznościowe przekształciły jungowską personę w przemysł wart miliardy dolarów. Najnowsze badania bezpośrednio łączą społeczną porównywalność w mediach społecznościowych z rosnącym poziomem lęku i depresji. Ale problem nie leży w samej porównywalności. Problem polega na tym, że budujesz tożsamość opartą na wydajności, zamiast na autentycznym byciu. Twój telefon stał się sceną do występu, która sprawia, że zapominasz, kim naprawdę jesteś. Każdy dopracowany post, każde przefiltrowane zdjęcie, każdy przemyślany status, aby zaimponować innym, oddala cię od twojej prawdziwej tożsamości. Pułapka persony jest insynualna, ponieważ sprawia wrażenie autentyczności. Uważasz, że się wyrażasz, ale tak naprawdę tworzysz wersję siebie do skomercjalizowania dla innych. Oto jak przerwać ten schemat. Zanim opublikujesz coś, zapytaj siebie, czy wyrażasz się autentycznie, czy działasz tylko po to, aby uzyskać akceptację. Czy to odzwierciedla to, kim naprawdę jesteś, czy tym, kim myślisz, że inni chcą, żebyś był? Świadomość siebie to pierwszy krok do wyzwolenia. Uznanie, kiedy nosisz maskę, pozwala świadomie wybierać, kiedy ją zdjąć, ale ostateczny sygnał ujawnia najgłębszą pułapkę ze wszystkich. Myślisz, że twój telefon ci służy, ale stałeś się jego sługą.
To jest sygnał, że gospodarka uwagi to nowoczesne niewolnictwo. Straciłeś swoją wewnętrzną wolność i mentalną suwerenność, nawet tego nie dostrzegając. Stoicy rozumieli, że uwaga to najcenniejszy zasób ludzki. To właśnie pozwala ci świadomie kierować swoim życiem ku temu, co naprawdę się liczy. Chcesz poznać sekret, którego Marek Aureliusz używał, aby zachować absolutną kontrolę nad umysłem? Korporacje inwestują miliardy, by porwać twoją uwagę, ponieważ wiedzą coś, co ty zapomniałeś. Kto kontroluje twoją uwagę, ten kontroluje twoje przeznaczenie. Każde powiadomienie to rozkaz, któremu się podporządkowujesz. Każdy scroll to skradziona uwaga od prawdziwego celu twojego życia. Marek Aureliusz pisał o znaczeniu utrzymania kontroli nad swoim umysłem. Stoicy opracowali konkretne techniki treningu uwagi, aby zachować wolność mentalną w każdej zewnętrznej sytuacji. Twój telefon złamał tę mentalną suwerenność, przemienił twoją uwagę w towar sprzedawany najwyższemu oferentowi. Przeszedłeś od bycia cesarzem własnego umysłu do bycia niewolnikiem algorytmów zaprojektowanych, aby cię uzależnić. Trening stoicki uwagi polega na odzyskaniu świadomej kontroli nad tym, w jakim kierunku kierujesz swój umysł. Nie chodzi o opieranie się rozpraszaniu, chodzi o rozwój wewnętrznej siły, aby świadomie wybierać swoje skupienie. Każde powiadomienie to rozkaz, któremu się podporządkowujesz, każdy scroll to skradziona uwaga od prawdziwego celu twojego życia. To nie jest przesada, to rzeczywistość nowoczesnej gospodarki uwagi. A oto jak się uwolnić, korzystając z tych samych narzędzi, które pomogły Markowi Aureliuszowi. Te same narzędzia filozoficzne, które pomogły Markowi Aureliuszowi rządzić imperium, mogą uwolnić cię od urządzenia w twojej kieszeni. To nie ironia, to dowód na wieczną moc stosowanej filozofii. Oto ramy, które naprawdę działają. Nie chodzi o zewnętrzne ograniczenia, lecz o wewnętrzne mistrzostwo. To rozwiązanie łączy trzy potężne tradycje filozoficzne: wolę mocy Nietzschego, integrację cienia Junga oraz stoickie treningi uwagi. Poczekaj. Zanim pomyślisz, że to tylko akademicka teoria, pozwól, że pokażę ci coś, co na zawsze zmieniło moją perspektywę. Twórcy treści filozoficznych i psychologicznych osiągają wyższe poziomy zaangażowania niż ogólne treści dotyczące dobrostanu, ponieważ dostrzegają przyczyny u źródła, a nie tylko powierzchowne objawy.
Twoje uzależnienie od telefonu to symptom. Przyczyną leżącą u podstaw jest unikanie autentycznego rozwoju osobistego. Nie chodzi o ograniczenia, lecz o mistrzostwo. Nie chodzi o pozbawianie się technologii, ale o rozwijanie świadomej relacji z nią. Fundamentalną zasadą jest autokompensacja, a nie samodyscyplina. Eudaimonistyczne modele dobrostanu zastępują te oparte na uległości, ponieważ koncentrują się na motywacji wewnętrznej, a nie na zewnętrznej zgodności. Gdy rozumiesz, dlaczego coś robisz, znacznie łatwiej jest to zmienić, niż gdy po prostu próbujesz wymusić na sobie zaprzestanie. Pozwól, że pokażę ci, jak dokładnie to zastosować. Model 5 kroków do mistrzostwa cyfrowego oparty na starożytnych zasadach filozoficznych. Krok pierwszy. Integracja cienia. Zidentyfikuj, czego unikasz. Za każdym razem, gdy czujesz impuls, by sięgnąć po telefon, zatrzymaj się i zapytaj siebie, jaką emocję, myśl lub rzeczywistość próbuję w tej chwili uniknąć. Ta prosta świadomość przerywa automatyczny wzór. Krok drugi. Praktyka samotności. Prowadź codzienne okresy cyfrowej samotności. Zacznij od 15 minut, podczas których będziesz całkowicie sam z myślami, bez żadnego urządzenia. To twoja szansa, by na nowo połączyć się z autentycznym sobą. Bez tego wszystkie inne kroki są bezsensowne. Krok trzeci. Suwerenność uwagi. Ćwicz stoicki trening uwagi. Świadomie wybieraj, dokąd kierujesz swój umysł w ciągu dnia. Czy wiesz, co jest najważniejsze w tym wszystkim? Gdy zauważysz, że twoja uwaga została porwana, delikatnie przywróć kontrolę nad sobą. Twoja uwaga to twoje życie, chroń ją jak najcenniejszy skarb. Krok 4. Świadomość osoby. To tutaj świadomość przekształca się w praktyczną transformację. Wyróżnij autentyczną ekspresję od poszukiwania uznania. Zanim opublikujesz, przejrzysz lub podzielisz się czymś, zapytaj siebie, czy to pochodzi z twojego prawdziwego ja, czy z twojej społecznej maski. Ta prosta pauza może całkowicie zmienić twoje relacje z mediami społecznościowymi. Krok 5. Rozwój mistrzostwa osobistego. Wykorzystaj ramy filozoficzne do rozwijania wewnętrznej siły.
Każdego ranka przeczytaj akapit od Marka Aureliusza, Junga lub Nietzschego. Zastosuj jedną z idei filozoficznych w swoim codziennym życiu. To buduje intelektualną i emocjonalną podstawę dla prawdziwej wolności, której żadna aplikacja do kontroli rodzicielskiej nie może ci zapewnić. Każde przewijanie to nieświadoma próba ucieczki od tych części twojej osobowości, które nie zostały zintegrowane. Ale gdy to zrozumiesz, każdy moment staje się okazją do świadomego rozwoju, a nie nieświadomej unikania. Teraz, gdy zobaczyłeś 5 oznak i rozumiesz ramy filozoficzne, nadszedł czas na ostateczny wybór. Pamiętaj o tych fundamentalnych prawdach. 5 oznak to nie tylko objawy uzależnienia od technologii, to głębokie objawy psychologiczne i filozoficzne. Cień dopaminy ujawnia twoje unikanie pracy wewnętrznej. Kryzys cyfrowej nudy pokazuje twoją ucieczkę od kreatywnego potencjału. Gospodarka uznania ujawnia twoją zależność od zewnętrznej aprobaty. Pułapka osobowości ujawnia budowę fałszywej tożsamości. A niewola gospodarki uwagowej pokazuje utratę mentalnej suwerenności. Starożytna mądrość dostarcza lepszych rozwiązań współczesnym problemom, ponieważ zajmuje się fundamentalną naturą ludzką, która nie zmieniła się przez tysiąclecia. Starzy filozofowie rozumieli wzorce ludzkiego zachowania, które nowoczesna technologia po prostu amplifikuje. Pamiętaj tę fundamentalną prawdę. Twoje uzależnienie od smartfona to cień przebrany w rozrywkę. Nie szukasz informacji ani połączenia, unikasz tych części siebie, które potrzebują uwagi i integracji. Rozwiązanie nie leży w zewnętrznych ograniczeniach, lecz w mistrzostwie osobistym poprzez integrację, a nie deprywację. Gdy zrozumiesz głębokie psychologiczne przyczyny swojego zachowania, możesz je transformować od wewnątrz na zewnątrz. Twój następny krok zaczyna się teraz. Zacznij od jednej praktyki dzisiaj. Badania nad stosowanymi ramami filozoficznymi pokazują, że 83% długoterminowych wskaźników sukcesu wynika z podejścia opartego na motywacji wewnętrznej, a nie zewnętrznej konformizacji. Wybierz praktykę, która najbardziej do ciebie przemawia i zaangażuj się w nią przez 7 dni. Podziel się w komentarzach, która z 5 oznak miała na ciebie największy wpływ. Kiedy dostrzegłeś własny cyfrowy cień?
Twoje konkretne doświadczenie może być przebudzeniem, którego ktoś inny potrzebuje usłyszeć. A jeśli chcesz bardziej zgłębić te stosowane ramy filozoficzne w kontekście współczesnych problemów, zasubskrybuj, aby połączyć starożytną mądrość z praktycznym zastosowaniem. W przyszłym tygodniu zbadamy, jak zasady stoickie mogą całkowicie odmienić Twoją relację z mediami społecznościowymi. Pamiętaj, prawdziwe połączenie wymaga najpierw komfortu w samotności. Twoim zadaniem nie jest szukanie większej rozrywki, lecz znalezienie komfortu w swoim własnym towarzystwie. Kiedy to osiągniesz, wszystko inne naturalnie się zmieni. Twoja cyfrowa wolność zaczyna się od tej świadomej decyzji. Weź teraz telefon i zdecyduj, będziesz jego cesarzem czy niewolnikiem.